Szanowny, szanowny Panie Marszałku, Szanowna Pani Premier. Minister Finansów odpowiada za kilka części budżetu. Minister Finansów zgodnie z ustawą o działach o administracji rządowej odpowiada za kilka działów. Budżet, finanse publiczne, instytucje finansowe. Ja dotychczas zwykle występowałem w tej Izbie, mówiąc o tych dwóch pierwszych działach. Dzisiaj zacznę od działu instytucje finansowe, egzemplifikując państwa rządy na przykładzie tego, jak była wdrażana tak zwana dyrektora, dyrektywa MiFID w sprawie rynków instrumentów finansowych z dwa tysiące czwartego roku. Celem tej dyrektywy była, jest nadal ochrona klientów w relacjach z bankami poprzez nałożenie na, na nie szeregu obowiązków związanych z oferowanymi produktami finansowymi. Banki są zobowiązane szczegółowo informować o ryzykach związanych z tymi instrumentami, a również diagnozować potrzeby klienta i oferować tylko te, te produkty, które są adekwatne do jego, do jego potrzeb i do jego wiedzy ekonomicznej. I ta dyrektywa była przyjęta do wdrożenia, ponieważ już ustępujący rząd Prawa i Sprawiedliwości siódmego listopada dwa tysiące siódmego roku skierował do Sejmu rządowy projekt ustawy wdrożeniowej, druk sejmowy numer sześćdziesiąt cztery. I co się następnie stało? To jest bardzo ważne, bo pokazuje mechanikę władzy większości ówczesnej rządowej. Po pierwsze, w trakcie prac nad programem,
Przepraszam, panie ministrze. Pana posła Rutkowskiego upominam. Panie pośle Rutkowski.
w trakcie prac nad projektem ustawy wdrożeniowej rząd P O P S L opracował projekt autopoprawki, która miała na celu wykluczenie Narodowego Banku Polskiego.
Upominam pana po raz drugi.
Nie wiem, co on robi. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze. Autopoprawka, autopoprawka miała na celu wykluczenie Narodowego Banku Polskiego z listy akcjonariuszy Narodowego Krajowego Depozytu Papierów Wartościowych i nakładała obowiązek zbycia akcji K D P W przez N B P. W związku z tym, że ta autopoprawka zmieniała kształt ustawy, minister ówczesny finansów, pan Jacek Rostowski, wystąpił do Europejskiego Banku Centralnego z wnioskiem o wydanie opinii w tej sprawie. Opinia była negatywna. dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące ósmego roku przedstawiono opinię E B C, stwierdzając, że pozostaje ona w sprzeczności z zasadą niezależności banku centralnego. Tą zasadą, którą państwo wielokrotnie podnosili w debacie publicznej. Co się stało nadal? Rząd, minister Rostowski nie przejął się opinią E B C, wniósł autopoprawkę w tym kształcie za siebie, przez siebie wcześniej zaproponowanym. Wobec tego dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące ósmego roku prezes N B P pan Sławomir Skrzypek wystosował pismo do marszałka Sejmu, informując o tym fakcie, zgłosił sprzeciw wobec procedowania nad ustawą i poinformował o treści opinii O B C, E B C. Jednakże autopoprawka została zgłoszona przez Radę Ministrów i została rozpatrzona na pierwszym posiedzeniu w Sejmu dziewiątego lipca dwa tysiące ósmego roku. Z wypowiedzi dyskusji wynika, że treść opinii nie była znana posłom, bo ona nie została przedstawiona przez, przez rząd. Mimo wszystko Sejm skierował nadal autopoprawkę do Komisji Finansów Publicznych. Ówczesnym jej przewodniczącym był państwa ówczesny kolega sejmowy, pan poseł Zbigniew Chlebowski. Komisja Finansów skierowała tą poprawkę do podkomisji stałej, co jest naturalne. Następnie ta podkomisja zdecydowała, że N B P nie powinien być wykluczony z akcjonariatu Krajowego Depozytu Papierów Wartościowych i odrzuciła autopoprawkę. Jednak coś musiało nastąpić, ponieważ sprawa wróciła już na Komisję Finansów Publicznych i pomimo, że komisja podjęła decyzję o tym, że przyjęła sprawozdanie podkomisji i nie uwzględniła autopoprawki, to w dalszej fazie prac, wbrew woli Komisji Finansów Publicznych, w trakcie drugiego czytania ustawy wdrożeniowej przewodniczący Komisji Finansów pan Zbigniew Chlebowski ponownie, tym razem indywidualnie, zaproponował tę autopoprawkę. Wrócił do kontrowersyjnej i kwestionowanej zmiany wykluczającej Narodowy Bank Polski. Poprawka Chlebowskiego została przyjęta przez Sejm w trzecim czytaniu dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące ósmego roku. Następnie ze względu na te wątpliwości konstytucyjne ustawa już po, po zakończeniu prac parlamentarnych została skierowana prezydentowi Kaczyńskiemu do podpisu, który skierował wniosek do Trybunału Konstytucyjnego z wnioskiem o zbadanie zgodności z konstytucją. Trybunał Konstytucyjny szesnastego lipca dwa tysiące dziewiątego roku wydał wyrok, w którym stwierdził, że poprawka Chlebowskiego jest niezgodna z konstytucją, a będący jej przedmiotem dopisany artykuł dotyczący K D P W nie był związany z ustawą wdrożeniową. I co było efektem tego traktowania w ten sposób i ustawodawstwa unijnego, i niezależności banku centralnego? Otóż w międzyczasie, jak Państwo pamiętają, rok dwa tysiące ósmy i dwa tysiące dziewiąty to nasilenie akcji sprzedażowej kredytów frankowych i toksycznych opcji walutowych, a polscy klienci byli pozbawieni ochrony prawa, która by im przysługiwała.
W czasie, gdy procedowana była ta tak zwana autopoprawka, przez Polskę przetoczyło się tak zwane opcyjne tsunami. W lipcu i sierpniu pamiętamy, że był zanotowany rekordowo niski kurs złotego wobec euro i dolara. On sięgał przez kilka tygodni nawet w przypadku dolara dwa złote. Jednak w ciągu kolejnych pięciu miesięcy kurs złotego diametralnie się odwrócił i odnotował rekordowy spadek. W przypadku euro to było pięćdziesiąt trzy procent, a w przypadku dolara nawet osiemdziesiąt sześć procent. Pomimo że w tym samym czasie waluty innych krajów, które są w naszym regionie, które odniosły nawet większe straty ze względu na, na, na kryzys gospodarczy, osłabiły się jedynie o dwadzieścia procent. Co to pokazuje o, o działalności koalicji P O P S L? Przede wszystkim fakt, że w trakcie pracy nad kluczową, krytyczną ustawą, która gwarantowała polskim klientom pewne bezpieczeństwo finansowe, zadziałały emocje polityczne, zadziałały interesy, które wywróciły tą, ten porządek wdrażania ustawy z konkretnymi stratami. Jakie to były straty? Otóż Komisja Nadzoru Finansowego podała jako dolny szacunek tych strat polskiej gospodarki poniosłych na skutek opcji walutowych na dziewięć miliardów złotych. I to jest dolny przedział strat. Sama branża, oczywiście producenci mają zdolność czy naturalną skłonność do podawania strat w wyższym przedziale, ale możemy założyć, że jeżeli to nawet było te dziewięć miliardów złotych, to jest to kwota, która w pełni powinna obciążać wasz rachunek, proszę państwa, wasz rachunek polityczny. Jak zachowywało się Ministerstwo Finansów w sprawie tych opcji walutowych? Otóż nie tylko, że wstrzymywało, jak widzimy na przykładzie ministra Rostowskiego, pracę nad wdrożeniem tej dyrektywy, ale także nie traktowało kosztów przedsiębiorców poniesionych na zakup opcji walutowych jako koszt prowadzenia działalności gospodarczej. Czyli polskie firmy były uderzone niejako dwa razy. Po pierwsze, nie, ma, nie miały ochrony, a po drugie, w momencie, kiedy przychodził do nich Urząd Skarbowy, to jeszcze te wydatki na, na, na opcje walutowe nie były uznawane za koszty, co spowodowało, że szereg z nich zbankrutowało. Szereg z nich musiało zawierać ugody z bankami. I to pokazuje drugi, drugi element, czyli możemy drugą stronę traktowania swoich obowiązków przez poprzedniego ministra finansów, czyli tą sferę finansów publicznych, podatków, budżetu. Co zaszło przez ostatnie osiem lat. Otóż poziom dochodów państwa jako udział w produkcie krajowym brutto jest niższy niż osiem lat temu. Dochody podatkowe sektora jeszcze w dwa tysiące siódmym roku wyniosły dwadzieścia dwa procent produktu krajowego brutto, precyzyjnie mówiąc dwadzieścia dwa i siedem dziesiątych, gdy w dwa tysiące piętnastym już tylko dziewiętnaście i osiem procent. Oznacza to ubytek dochodów podatkowych o prawie trzy procent P K B. Można zastanawiać się i argumentować oczywiście, że wszyscy doznali takich problemów, ponieważ Europa przeszła przez, przez okres kryzysu gospodarczego. Jednak gdy porównamy to, co się stało w Polsce z ubytkami w innych krajach, to widzimy, że większy ubytek dochodów nastąpił jedynie na Cyprze, który praktycznie się posypał, i Litwie. Po początkowym zawahaniu w wielu krajach europejskich dochody podatkowe wróciły do poprzednich poziomów. I tak średnia relacja dochodów podatkowych w P K B w Unii Europejskiej co prawda spadła w dwa tysiące dziewiątym roku do dwudziestu pięciu procent P K B uśrednionego krajów Unii, jednakże ta relacja już w dwa tysiące czternastym wróciła do poziomu rejestrowanego przed recesją. Natomiast w naszym kraju, pomimo sytuacji makroekonomicznej, która była w porównaniu do innych krajów Unii Europejskiej relatywnie lepsza, ta relacja uległa znaczącemu zmniejszeniu. I co istotne, dwie trzecie tego spadku było spowodowane negatywnymi tendencjami w obszarze podatków pośrednich, głównie V A T u i akcyzy. Jedynie w dwóch innych krajów, w dwóch innych krajach europejskich zanotowano głębszy spadek relacji podatków pośrednich do P K B. To było znowu na Cyprze i w Irlandii. Dane odnoszące się do, odnoszące się do podstawowych podatków w ujęciu kasowym, czyli podatków będących dochodami budżetu centralnego i y, uwzględniając udziały jednostek samorządu terytorialnego, y, wskazują, że ten spadek był jeszcze większy i osiągnął trzy i dwa dziesiąte punktu procentowego. Jeżeli weźmiemy te trzy i dwa dziesiąte punktu procentowego i przemnożymy po, prze, przez wartość nominalnego produktu krajowego brutto, to widzimy, o jakich pieniądzach mówimy. Jest to ubytek rok do roku rzędu sześćdziesięciu miliardów złotych. Największy spadek relacji wpływów nastąpił w przypadku, jak wspomniałem, V A T i C I T, mniejszy w przypadku P I T. Dlaczego mniejszy w przypadku P I T? Chociażby dlatego, że nie waloryzowano kwoty wolnej od podatku. I tak, rozważając jeszcze przez chwilę z, z zdarzenia z, dotyczące podatku V A T-owskiego, to widzimy, że ta, jeżeli rozumiem liczby, cyfry, procenty nie są państwa, dla państwa konkretne, to trudno mi uznać, co może być bardziej konkretnego. Otóż Jak, jak wspomniałem, najbardziej dramatyczna sytuacja nastąpiła i pogorszenie tej jakości aparatu skarbowego i poboru danin w przypadku podatku vatowskiego. Jeszcze w dwa tysiące siódmym roku, gdy Prawo i Sprawiedliwość oddawało władzę, ta tak zwana luka vatowska wynosiła osiem i osiem dziesiątych procent, a żeby później dynamicznie wzrastać do dzisiejszego poziomu na koniec roku dwa tysiące piętnastego dwadzieścia sześć procent. Jesteśmy w szarym ogonie krajów Unii Europejskiej. Średnia w Unii Europejskiej to jest piętnaście procent wynosi luka vatowska. W przypadku Polski to jest jedynie, jedynie kraje naszej części, naszej części Europy, czyli Słowacja, Litwa, Rumunia, Łotwa oraz tradycyjnie słabe w dyscyplinie podatkowej Włochy mają większą lukę podatkową. Nawet kraje, które uważamy, że są czasami gorzej od nas rządzone, czyli kraje takie jak chociażby Bułgaria, mają, zdecydowały i zdusiły tą lukę podatkową. Jak zachowywało się Ministerstwo Finansów? Otóż kierownictwo finansów, Ministerstwa Finansów przez sześć lat rekordzistą na tym urzędzie był pan minister Jacek Rostowski. Pomimo posiadania informacji o postępującym się pogarszaniu ściągalności podatków nie podjęło systemowych działań mając, mogących skutkować poprawą tej sytuacji. Zamiast opracować i realizować strategię uszczelniania systemu podatkowego, działania ministra finansów ukierunkowane były na proste zwiększanie wpływów poprzez wzrost fiskalizmu, prosty wzrost stawek. Odpowiedzią na malejące wpływy z V A T był, było podniesienie stawek tego podatku w dwa tysiące jedenastym roku z dwudziestu, podstawowej stawki z dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech procent, aczkolwiek przyznaję, że w przypadku y, części towarów żywnościowych stawka została obniżona do pięciu procent. Nie wprowadzono nawet tak oczywistej, tak oczywistej regulacji jak klauzula generalna obejścia prawa podatkowego. Ta klauzula funkcjonuje w bardzo wielu krajach O E C D i co ciekawe, państwo podjęli tą, podjęli pewne, pewne, pewne prace nad tym, ale już na tyle nieudolnie, że ten projekt był dwukrotnie zrzucany z porządku obrad Rady Ministrów, co oznacza, że albo nie było w ogóle woli politycznej zmierzenia się z tym, z tym problemem, albo, i to już jest konkretnie okres premierostwa pani premier Ewy Kopacz, albo państwo najnormalniej w świecie nie byli w stanie zrozumieć wagi tego problemu intelektualnie. Być może już to była kwestia następnych, następnych splotów interesów, które zaczęły się ujawniać.
Nadmierny fiskalizm był również widoczny w zakresie regulacji dotyczących podatku akcyzowego. Systematycznie podwyższano stawki tego podatku, jednak równocześnie następował gwałtowny wzrost szarej strefy i przestępczości w tym obszarze, co powodowało, że uzyskiwane wpływy z akcyzy były z reguły niższe od, od planowanych. Przejawem tego fiskalizmu było to, co wspomniałem, czyli zamrożenie kwoty wolnej od podatku i progów podatkowych w P I T, co powodowało, że zwykli obywatele płacili coraz większe stawki, pomimo tego, że nominalne stawki nie rosły. Czyli mając do wyboru albo zmierzyć się z realnie szarą strefą i strefą no wręcz przestępczości podatkowej, bądź opodatkować dochody zwykłych obywateli świadczących pracę, państwo wybrali najprostszą linię ataku. Nie podejmowano działań, które mogłyby w sposób systemowy, kompleksowy poprawić efektywność podległych ministrowi finansów służb. Robiono pewien patchwork działań, doklejając częściowe nowelizacje. Szczególnie istotnym problemem, który zastaliśmy w Ministerstwie Finansów, jest rozproszenie systemów informatycznych. Pomimo miliardów złotych wydawanych w ostatnich latach te, na projekty informatyczne, nie ma bieżącej wymiany danych pomiędzy organami i służbami podległymi ministrowi finansów. Brak jest narzędzi analitycznych umożliwiających szybkie wykrywanie podejrzanych transakcji i rozliczeń. Bazy danych mają często charakter rozproszony i lokalny. Dopiero po sześciu latach podpisano umowę na kompleksowy system informatyczny e-podatki, pomimo że plan informatyzacji państwa został przyjęty przez Radę Ministrów już jako rozporządzenie Rady Ministrów w dwa tysiące siódmym roku, który przewidywał zdecydowanie szybszy harmonogram. Ale i nawet ten program e-podatki nie zawiera tego, co wspomniałem, czyli nie zawiera narzędzi analitycznych dotyczących V A T u, dotyczących fraudu na, w podatku V A T. Uciążliwość systemu podatkowego była wzmacniana przez wykrzywiony, przez wadliwy system motywacyjny dla pracowników kontroli skarbowej i urzędów podatkowych. W związku z tym, że, w związku z tym, że przez lata mrożono wynagrodzenia, podstawowe uposażenia wynagrodzenia w skarbówce, jednocześnie zdecydowano, że będą wypłacane dodatki kontrolerskie, przepraszam. W związku z czym ludzie zachowywali się tak zgodnie z tym, jak bodźce, które na nich działały, poprzez mnożenie dolegliwości dla przedsiębiorców i podatników bez realnego wpływu do budżetu państwa. Na koniec, zważywszy na te wszystkie problemy, po podwyższeniu stawek V A T, próbę rozwiązania, w cudzysłowie, problemu podjęliście państwo poprzez, poprzez przejęcie oszczędności emerytalnych w otwartych funduszach emerytalnych i to był wasz jedyny pomysł na naprawę stanu finansów publicznych. Dziękuję.